Dzień dobry, tematem dzisiejszego odcinka jest zdrowienie u mojego dziecka i tutaj w tym odcinku zwrócę uwagę, jakie Twoje zachowania, jakie Twoje lęki będą blokować zdrowienie i więc co zrobić, żeby trochę się jakby też to odpuścić, więc jeśli jest tak, że jeśli Twoje dziecko nagle zachoruje, Ty już jesteś w paraliżu, no to proszę zostań i wysłuchaj tego odcinka do końca. Cześć, mam na imię Ewa i zapraszam Cię na mój kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne, Twoje samopoczucie ma wpływ na Twoje dziecko, zwłaszcza na choroby i jego zachowanie? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Podam Wam to na przykładzie, no nie wiem, może wszy, tak? Albo jakieś pasożyty, często wsiki. Bardzo, to jest właśnie no, tak naprawdę podobne trochę konflikty, no bo one są związane właśnie z takim pasożytnictwem, lęku przed oceną, ktoś ma takie bardzo duże przywiązanie do czystości, tak? I teraz jeśli liczmy, tak? U twojego dziecka pojawią się jakieś, nie wiem, pasożyty, owsiki. Natomiast ty dorobisz już do tego historię i zaczynasz wpadać w panikę, zaczynasz zwracać bardzo mocno uwagę, czy te owsiki jeszcze są, ciągle takie sprzątanie, ciągle pranie pościeli, zwracanie uwagi tak chorobliwie na tą dietę. I jeśli uruchomisz tą obsesję, to owsiki szybko nie znikną. Tak samo to będzie z chorobami skóry. Jeśli nagle twoje dziecko, nawet w okresie dojrzewania, zaczyna mieć trądzik, co jest rzeczą normalną, jak się nie da uwagi, no to ten trądzik nie będzie trwał długo. Ale jeśli ty masz taki pierdolnik, żeby moje dziecko było piękne, ładne, tak, no to i ciągle będziesz zwracała na to uwagę, no to ten trądzik szybko nie zniknie. Czyli co? Bardzo ważne w takim procesie pojawienia się choroby to jest podejście bardzo ważne, że to jest jakaś faza zdrowienia, jakiś konflikt się uruchomił. Nie zawsze możecie go znaleźć, bo taka jest prawda, ale jeśli nawet odpuścicie i powiecie, dobra, okej, pojawiło się, ale nie dacie takiej uwagi, to naprawdę ten proces zdrowienia będzie, ja zawsze mówię 3 dni, maks. Natomiast jeśli dorobicie tego historię, jakąkolwiek, no to ta faza zdrowienia będzie bardzo długa. I tak samo jak mówiłam w nagraniu o nowotworach, że właśnie najgorsze jest ten uruchomienie tego strachu i tego lęku, tak? Oczywiście to zależy wszystko od jednostki chorobowej, bo ten poziom lęku będzie przeróżny, inny przy nowotworze, inny przy chorobie skóry, inny przy owsikach.
Ale jeszcze raz zaznaczam, nie dajcie jakby aż takiej uwagi, obsesyjnej uwagi. Kolejnym taką problemem, blokadą, że dziecko nie będzie zdrowiało i często to jest wtedy w takich chorobach, bym powiedziała, psychicznych albo w takim przewlekłym zmęczeniu, to będzie wtedy, kiedy wy macie te oczekiwania, że moje dziecko będzie tak jak kiedyś. Liczmy, że przykładam nam, do 15 roku życia mieliście cudo, grzeczne dziecko, podporządkowane, w ogóle wam nie pyskowało. Na wszystko tak, mamusiu, tak, tatusiu, co chcieliście, to robiło. No ale prędzej czy później jest ten bunt i dzięki Bogu, że zaznaczam, że jest bunt, bo jak nie było w okresie dojrzewania, to ono będzie przy 40 i ten bunt będzie bardzo duży, nie daj Boże, żeby nie skończyło się przypadkiem jakimiś próbami, czy bardzo silną depresją, więc bunt jest potrzebny każdym z nas. Po prostu on ratuje, ja bym zawsze powiedziała. No i dobra, no i nagle macie tutaj małego buntownika, może już nie małego, i wy nie potraficie się w ogóle w tym odnaleźć. W ogóle. Dla was to jest przerażenie, tak? I tu już, i nie daj Boże, jeszcze ten bunt, albo może pojawia się właśnie jakieś zaburzenia osobowości, może silna depresja, nie daj Boże próba. I wy już oczekujecie, albo macie takie oczekiwania, bo czekacie na ten moment, żeby moje dziecko było jak dawniej. No to ja was rozczaruję, ono jak dawniej nigdy już nie będzie. Bo ono już przestaje być dzieckiem. Zaczyna budować swoją autonomię, swoją niezależność. Tak? I to jest bardzo ważne. Pamiętaj, że to, że urodziłaś dziecko, to nie znaczy, że ono będzie całkowicie tobie podporządkowane. Tak? Ono ma swoją jakby moc sprawczą, może mieć inne zainteresowania, zwraca się na inne przekonania, one będą się zmieniać, bo twoje dziecko też będzie doświadczać, tak? Więc to jest bardzo ważne, żebyś dała sobie przyzwolenie na to, żebyście dali sobie na to przyzwolenie, że nie będzie jak dawniej. Bo to nie jest dziecko. I to jest bardzo ważne, tak? To jest jakby podstawa, żeby zrozumieć, że nie będzie jak dawniej. Dajcie sobie do tego, tak na dobrą sprawę, przyzwolenie. To przyzwolenie też na to, że dziecko się odsuwa od ciebie. Tak? Okej? To jest bardzo istotne, czyli jeszcze raz powrócę, nie dowalajcie sobie jakby w tej historii, nie dawajcie uwagę przy chorobie takiej namacalnej, bo to też budzi kontrolę. I też pamiętajcie, że w takich zwłaszcza chorobach jakichś emocjonalnych, jakiejś takiej bez siły, stanach depresyjnych, zaburzeń osobowości, że oczekujecie, że dziecko będzie tak jak kiedyś. No nie będzie i dzięki Bogu, żeby nie było. Tak? Więc pamiętajcie, że tam jest na pewno odcinek też o oczekiwaniach. Poszukajcie, bardzo dawno temu to nagrałam. Oczekiwania po prostu powodują blokadę i wzbudzają w drugim człowieku ogromną presję.
I często albo ktoś podda się tej presji, ale prędzej czy później po prostu wpadnie w jakąś bezsilność, albo ktoś całkowicie się wycofa i będzie się od was oddalał. Więc tutaj też jakby proszę zwróć na to uwagę, bo jakby no to jest takie najczęściej, czyli nie ma faz zdrowienia, bo dajemy za bardzo temu uwagę, tak? Jakby w takim kontekście, że nie chcemy się na coś jakby zgodzić, albo mamy tą obsesję, że coś nam albo zaszkodzi. Teraz jak właśnie jeszcze mi tylko jedną rzecz chciałam powiedzieć. Tam u tej mamy albo rodziców, gdzie jest lęk przed oceną, no to też będzie ta lęk przed oceną powodował wiele takich chorób, wiele właśnie brak zdrowienia u dzieci, tak? No bo też możecie się bać, nie wiem, oceny wśród swoich najbliższych, że nie wiem, wasze dziecko ciągle choruje, no to ty możesz sobie dowalać, że coś ze mną jest nie tak, że coś źle robisz, czasem środowisko też wam w tym potwierdza, nie wiem, może twoja mama, twoi rodzice albo partner, tak? Co ty robisz z tym dzieckiem, że ono w ogóle nie zdrowieje, ale pamiętajcie, że uruchomienie znowu tego poczucia winy, lęku przed oceną, to te stany powodują w was też, że dziecko nie zdrowieje, bo znowu dowalanie sobie no, powoduje, że no, nie ma tego przepływu i tego przepływu takiego lekkiego. To, co jeszcze mogę powiedzieć, pamiętajcie, że to poczucie winy bardzo jest często u mam i to, co jest ważne, jest tam, mam warsztaty Trudne dzieciństwa, dorosłe życie, zawsze polecam. Tam są ćwiczenia na uwalnianie poczucia winy, perfekcjonizmu, wstydu i strachu. To są jedno z takich najważniejszych moich warsztatów. Jeśli ktoś z kimś pracuje dłużej, z różnymi trudnymi tematami, no to bez tego warsztatu nie ma kolejnych też konsultacji. Więc nawet jeśli nie mieliście konsultacji, a myślicie o niej, to bardzo lepiej, abyście przerobili ten warsztat, a dopiero później zapisali się na konsultację, zwłaszcza jeśli wiecie, że to są tematy trudne, jesteście po trudnym dzieciństwie i macie ogrom, ogrom lęków. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnym.